Szanowni Państwo, kolejny tydzień za nami. Tydzień z posiedzeniem Sejmu, pierwszym w tym roku, po tym jak marszałek Szymon Hołownia przestraszył się w zeszłym tygodniu i przeniósł to posiedzenie na ten tydzień. Posiedzenie Sejmu jednak, w którym uczestniczyło zaledwie czterystu pięćdziesięciu ośmiu posłów, mogło uczestniczyć tylko tylu, dlatego że nasi przyjaciele Maciej Wąsik i Mariusz Kamiński, więźniowie polityczni, mimo że mają mandat poselski, mimo że zostali dawno ułaskawieni przez prezydenta, są osadzeni w więzieniu. Zaprosiłem Elona Muska, który przyjeżdża do Auschwitz na konferencję. Poprosiłem go, ażeby po tym wydarzeniu odwiedził naszych więźniów politycznych w Radomiu i Przytułach Starych. No, ci, którzy biegle władają językiem angielskim, dopatrzyli się jakichś nieprawidłowości w moim komunikatywnym angielsku. Kochani, if you wish, we can speak English. Wenn Sie möchten, wir werden mit Ihnen Deutsch sprechen. Se preferite, possiamo parlare italiano. Problem jednak w tym, że wy nie myślicie po polsku, nie myślicie kategoriami interesu narodu polskiego i państwa polskiego, co widzimy po tym tygodniu jak na dłoni, po tym tygodniu, który za chwilkę będziemy analizować. Smutne chwile dla polskiego parlamentaryzmu. Pierwszy raz w historii trzeciej Rzeczpospolitej Polskiej spotkał się Sejm, zebrał się Sejm i spotkali się posłowie, ale Sejm zdekompletowany. Oto w posiedzeniu, które miało miejsce i to posiedzeniu, na którym przyjmowaliśmy ustawę budżetową, Sejm obradował w składzie czterystu pięćdziesięciu ośmiu posłów. Tylko tylu posłów mogło uczestniczyć w tym posiedzeniu. Dlaczego? Dlatego, że nasi przyjaciele Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik siedzą w więzieniu, pomimo tego, że mają mandat poselski, co potwierdził Sąd Najwyższy, Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, pomimo tego, że zostali dawno temu ułaskawieni przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej po absurdalnym wyroku, którym zostali skazani za walkę z korupcją, nie mogli w tym posiedzeniu uczestniczyć, bo nie pozwolił im na to marszałek Sejmu Szymon Hołownia. Ten sam marszałek, który próbował tłumaczyć, że to nie pierwszy raz, kiedy ktoś nie ma mandatu, a ktoś inny nie wszedł jeszcze w jego posiadanie, jeszcze go nie objął, zgodnie z procedurą. No ale to zupełnie inna historia. Po pierwsze, ci posłowie mają mandat, co Sąd Najwyższy podkreślił. Po drugie, chcieli uczestniczyć w posiedzeniu, tylko im na to nie pozwolono, bo bezprawnie osadzono ich w więzieniu w Radomiu i w Przytułach Starych. Byliśmy tam, jesteśmy i będziemy, dopóki nie odzyskają wolności, bo ich miejsce jest w parlamencie, ich miejsce jest w Sejmie, do którego wybrali ich wolni obywatele Rzeczypospolitej Polskiej.
A sam budżet? No cóż, ten, który przygotowaliśmy na ten rok, do końca września ubiegłego roku, jako rząd Prawa i Sprawiedliwości, rząd Mateusza Morawieckiego, był budżetem rekordowym, znakomitym, realistycznym, budżetem, który sięgał ponad sześciuset osiemdziesięciu miliardów złotych po stronie przychodów, budżetem o sto czterdzieści procent, a nawet więcej, większym niż ten, który zostawili oni jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku, było tam poniżej trzystu miliardów złotych. Budżetem, który jest taki i dlatego stać państwo polskie również na rozmaite programy społeczne, prorodzinne, ale także na wielkie inwestycje w samorządach, wielkie inwestycje w edukację, w oświatę, w naukę i szkolnictwo wyższe, dlatego że uszczelniliśmy system podatkowy, pogoniliśmy mafie vatowskie, które zabierały temu budżetowi setki miliardów złotych. Właśnie z tym walczyli nasi przyjaciele, którzy dzisiaj za to zostali osadzeni w więzieniu, Mariusz Kamiński i Maciek Wąsik. W tym budżecie, który był krytykowany, deficyt finansowy, deficyt budżetowy był rzeczywiście na realnym poziomie. Wcale nie był największy w historii, jeśli chodzi o procent w stosunku do przychodów państwa. Krytykowano ten budżet, krytykowała to Koalicja Obywatelska, krytykowała to dzisiejsza koalicja trzynastego grudnia. I co zrobiła z deficytem? Podniosła o dwadzieścia miliardów złotych, żeby spełnić chociaż cząstkę z tych wy-, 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 wyborczych obietnic, z tych konkretów, które miały być realizowane w ciągu pierwszych stu dni, a już nie będą. To wiemy, nie będzie wyższej kwoty wolnej od podatku, nie będzie dobrowolnego zusu dla przedsiębiorców, nie będzie wielu innych rzeczy, które w tych konkretach miały być. W tym budżecie również, jak się chwalili dzisiejsi, dzisiejsza większość sejmowa koalicji trzynastego grudnia, mają różnego rodzaju plany, na przykład, uwaga, sto sześćdziesiąt milionów złotych na akademiki. Tylko co zrobił Donald Tusk zaraz po tym, jak objął władzę trzynastego grudnia? Jedna z jego pierwszych decyzji była następująca. Zabrać blisko półtora miliarda złotych, a nawet więcej, na uczelnie, na uniwersytety, na politechniki, w tym na Politechnikę Poznańską, na Politechnikę Wrocławską, na Uniwersytet Przyrodniczy, na Uniwersytet Warszawski, nawet na Uniwersytet Jagielloński, na Akademię Górniczo-Hutniczą w Krakowie, na Uniwersytet Medyczny w Śląski Uniwersytet Medyczny w Katowicach. Mówiłem o tym w moim przemówieniu sejmowym. Mówiliście tutaj, proszę Państwa, że macie znakomity program. sto sześćdziesiąt milionów złotych na akademiki. No brawo. Proszę Państwa, rzeczywiście jest za co dziękować. To jest potężna kwota, sto sześćdziesiąt milionów złotych. Jesteście bezczelni. Po prostu bezczelni.
Tylko jesienią, późną jesienią ubiegłego roku rząd Prawa i Sprawiedliwości Mateusza Morawieckiego przekazał do polskich uczelni na rozmaite inwestycje, także w akademiki, wiesz ile? Miliard sześćset sześćdziesiąt siedem milionów. Miliard sześćset sześćdziesiąt siedem milionów. Przy, przy dziesięć razy więcej, tylko uwaga, co się stało z tym miliardem sześćset sześćdziesiąt siedem milionów? Otóż, szanowni państwo, jedna z pierwszych decyzji pana premiera Tuska po objęciu władzy trzynastego grudnia jest następująca. Zablokował trzydzieści milionów złotych na Akademię Nauk Stosowanych w Raciborzu, trzydzieści milionów złotych na Śląski Uniwersytet Medyczny w Katowicach, trzydzieści milionów złotych na A W F w Katowicach, dwieście dwadzieścia milionów złotych na Akademię Górniczo-Hutniczą w Krakowie, sto dziewięćdziesiąt milionów na Uniwersytet Warszawski, dwieście milionów na Politechnikę Poznańską, dwadzieścia milionów na Uniwersytet Pomorski, dwadzieścia pięć milionów na Akademię Zamojską, siedemdziesiąt milionów na Politechnikę Opolską, trzydzieści milionów na Uniwersytet Jagielloński, trzydzieści milionów na Uniwersytet Przyrodniczy w Lublinie, trzydzieści milionów na Uniwersytet Technologiczny w Szczecinie, trzysta dziewięćdziesiąt milionów na Politechnikę Wrocławską, dwadzieścia pięć milionów na Akademię Piotrkowską. Zablokował miliard sześćset milionów, a dał sto sześćdziesiąt na akademiki. No brawo. Polska się cieszy. Wyjaśnijcie to. Rektorowi A G H, rektorowi U W, rektorowi Politechniki Poznańskiej, rektorowi Politechniki Wrocławskiej. Co wy do tych uczelni macie, że zablokowaliście ich tak gigantyczne pieniądze w grudniu ubiegłego roku, miesiąc temu? Spryciarze. Zabrali miliard sześćset, dają sto sześćdziesiąt milionów złotych. Podczas tego posiedzenia głosowano również nad wnioskiem Lewicy zgłoszonym jeszcze w ubiegłym roku po wydarzeniach z udziałem posła Brauna i ze świętem Hanuki, nad wnioskiem o odwołanie z funkcji wicemarszałka Sejmu pana Krzysztofa Bosaka. Wyrażałem wielokrotnie, jak państwo wiecie, moje zdanie, że Krzysztof Bosak nie powinien być karany za to, że zachował się tak, a nie inaczej pan poseł Grzegorz Braun. Ale mówiłem też, że Konfederacja, wiedząc o tym, że to myśmy wybrali naszymi głosami Krzysztofa Bosaka na wicemarszałka Sejmu, bo przecież nie głosami Platformy Obywatelskiej, nie głosami Lewicy, że Konfederacja zamiast skupić się na krytyce rządu, na krytyce tego, co proponuje jednak strasznego koalicja trzynastego grudnia, atakowała i to bardzo brutalnie Prawo i Sprawiedliwość, w tym między innymi panią marszałek Elżbietę Witek. Ale Klub Prawa i Sprawiedliwości zdecydował ostatecznie i nie po awanturach, tylko po normalnych rozmowach, zdecydował ostatecznie, że w tej farsie brać udziału nie będziemy. Dlatego postanowiliśmy za panem przewodniczącym Mariuszem Błaszczakiem, za prezydium Komitetu Politycznego z panem prezesem Jarosławem Kaczyńskim na czele, że wyjmiemy karty do głosowania i w tej farsie brać udziału nie będziemy. Co się okazało? Zawiązała się nowa koalicja.
Otóż tym razem to Platforma Obywatelska wstrzymała się od głosu nad odwołaniem wicemarszałka Krzysztofa Bosaka. I dzięki temu, i dzięki temu również, że my nie braliśmy udziału w głosowaniu, Krzysztof Bosak pozostał na stanowisku. Ciekawe rzeczy dzieją się w Sejmie. Ciekawe rzeczy dzieją się w Sejmie, ale my w tej farsie brać udziału nie będziemy, dlatego że żądamy, żądamy, ażeby w skład Prezydium Sejmu powołany został przedstawiciel największego klubu w Sejmie, Prawa i Sprawiedliwości, liczącego stu dziewięćdziesięciu jeden posłów. Do tej pory nam tego nie umożliwiono. Do tej pory naprawdę gra się przeciwko demokracji, gra się wbrew regułom demokracji, no bo czy demokratyczne jest, żeby największy klub w Sejmie nie miał swojego przedstawiciela w Prezydium Sejmu? No i kompromitacji pana ministra Bodnara ciąg dalszy. Otóż pan minister Bodnar stwierdził, że może wbrew przepisom ustawy, wbrew systemowi prawnemu dokonać zamachu na funkcję prokuratora krajowego. Stwierdził pan Bodnar, że prokurator krajowy Barski nie jest prokuratorem krajowym i nigdy nim nie był. Na podstawie czego to stwierdził? Na podstawie niczego. Na podstawie czego, jakiego przepisu dokonano powołania, oczywiście nieskutecznego, nie wywołującego żadnych skutków prawnych, powołania P O prokuratora krajowego? Zrobił to premier Tusk na wniosek ministra sprawiedliwości? Na podstawie niczego. Nie ma takiego przepisu, który by pozwalał na tego rodzaju działania. Nie ma takiego przepisu, który by przewidywał funkcję P O prokuratora krajowego, a jednak to zrobiono. Łamania prawa ciąg dalszy, gwałcenia konstytucji ciąg dalszy, kompromitacji ministra sprawiedliwości Bodnara ciąg dalszy. Będziemy wyciągać z tego wnioski i będziemy wyciągać konsekwencje wobec wszystkich tych, którzy dzisiaj postanowili zniszczyć w Polsce demokrację, zniszczyć praworządność, gwałcić konstytucję i występować zupełnie poza granicami przepisów prawa, a przecież nie na tym polega praworządność, nie na tym polega demokracja.
To jest taki dowcip, jak wstawiony mąż wraca do domu około drugiej w nocy i tłumaczy pokrętnie żonie, gdzie był. Ona mu nie wierzy, a on mówi, to jest moja wersja i się jej będę trzymał. Pan minister, pan minister tutaj wyuczony tego, tego kłamstwa, to jest jego wersja i się jej będzie trzymał. Panie ministrze, krótka powtórka z prawa konstytucyjnego dla pana doktora, ale również dla pana profesora, pana szefa, który cały czas szuka podstaw prawdy. W artykule siódmym pięknie pan to przytoczył zresztą, tylko pan tego nie rozumie. Otóż w artykule siódmym jest napisane, że organy władzy publicznej działają wyłącznie na podstawie przepisów prawa i wyłącznie w granicach przez to prawo określonych. Bo jest taka reguła, która wchodzi w skład zasady zasad państwa prawnego, że to, co nie jest prawem wyraźnie dozwolone, jest zabronione. Panie ministrze, gdzie pan ma przepis, na podstawie którego Sąd Najwyższy może weryfikować prawo łaski udzielone przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej? Wie pan, gdzie jest ten przepis? Nigdzie.
W żadnym akcie prawnym. Gdzie pan ma przepis, na podstawie którego pan minister sprawiedliwości może stwierdzać nieprawidłowość powołania pro- prokuratora krajowego i mówić, że nie był prokuratorem krajowym? Wie pan gdzie? Nigdzie. Gdzie pan ma przepis, na podstawie którego, na podstawie którego premier może powoływać P O prokuratora krajowego? Nigdzie. Nie ma takich przepisów. A zasada państwa prawa jednoznacznie stanowi, łącznie z artykułem siódmym, że musi być podstawa prawna. Wiecie państwo, gdzie macie te podstawy? W opiniach prawnych waszych sługusów, waszych sługusów, tych, którzy piszą na wasze zlecenie za ciężkie pieniądze opinie.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Ale opinia prawna nie jest aktem prawnym.
Dziś także na koniec tego tygodnia pełnego emocji i niestety smutnego dla polskiego parlamentaryzmu kolejne posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej do spraw wyborów korespondencyjnych z dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Przesłuchiwany był pan Michał Wypij, najbliższy współpracownik wicepremiera ówczesnego Jarosława Gowina. Pan Wypij rzeczywiście przemawiał, był przygotowany do tego swojego przemówienia. Widać, że był przygotowany jako kandydat Platformy Obywatelskiej w poprzednich wyborach parlamentarnych z piętnastego października i ubiegający się zapewne o nominację na kandydata na prezydenta Olsztyna. Przemawiał rzeczywiście tak, jakby był kilkukrotnie już wcześniej przesłuchiwany. Szło mu nieźle do czasu, aż zaczęliśmy zadawać pytania szczegółowe o to, co mówił. O to, że kiedy twierdził, że ktoś z jego krewnych miał być pozbawiony funkcji w administracji państwowej, jeśli on by nie głosował tak, jak chciała większość. Zapytałem, czy został pozbawiony funkcji. Odpowiedział nie. Pan Paweł Jabłoński, pan poseł Paweł Jabłoński zapytał natomiast, jaka to była funkcja i kto to był na tej funkcji. Wtedy przyszedł z pomocą oczywiście pan przewodniczący Joński, jak zwykle przerywający nam, jak zwykle nie pozwalający zadać pytań, jak zwykle próbujący ograniczać nam czas zadawania pytań, jak zwykle bardzo buńczuczny, no i z wielkim ego, z wielkimi, z wielkimi kompleksami, jak widać, bo rzeczywiście jego zachowanie świadczy o jakichś wielkich kompleksach. Co zrobił pan poseł Joński, pan przewodniczący Joński? Przerwał posiedzenie komisji, przerwał przesłuchanie świadka, bo widział, że idzie to już w złym kierunku. Czy będziemy dalej przesłuchiwać pana posła Wypija? Nie wiem, ale na pewno, na pewno będziemy powoływać na świadków posłów ówczesnego Porozumienia, którzy sami dzisiaj również w mediach społecznościowych pisali, że pan Wypij, najdelikatniej rzecz ujmując, mija się z prawdą. Mija się z prawdą. Będziemy powoływać na świadka, będziemy wnioskować o powołanie, bo czy powołamy, wątpię. Pewnie większość sejmowa na to nie pozwoli, tak jak nie pozwala dalej na powołanie na świadka pana Trzaskowskiego, pani Kidawy-Błońskiej i pana Budki, kluczowych świadków, którzy sami przyznawali, i to wielokrotnie w mediach, że to oni zablokowali wybory dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Chcemy zatem powołać pana posła Cieślaka, pana posła Bortniczuka, pana posła Piechowiaka, o których dzisiaj była mowa wielokrotnie w zeznaniach pana Wypija.
Będziemy chcieli także skonfrontować kolejnego anonimowego przedstawiciela służb specjalnych, tym razem S K W, który podobno spotkał się z ojcem pana Wypija w domu rodzinnym pana Wypija, przy czym pan Wypij nie przypomina sobie nazwiska tego, tego yy, przedstawiciela służb, więc być może trzeba będzie skonfrontować ojca pana Wypija z panem premierem Gowinem, bo być może dojdą do porozumienia. Na razie nie znamy tych anonimowych odwiedzających prywatne domy pana Gowina i państwa Wypijów. Być może to jest ta sama osoba, która podobno spotkała się z panem Gowinem, przy czym pan Gowin też nie wie, kto to był, nie znał go wcześniej, nie widział go później. No dużo jest tych takich ciekawych historyjek, które trzeba wyjaśnić, jeśli ta komisja w ogóle ma cokolwiek wyjaśnić, bo przecież jest jasne, że wybory korespondencyjne dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku musiały się odbyć ze względu na przepisy Konstytucji. Kolejne posiedzenia komisji śledczych przed nami. Na koniec był również przesłuchiwany pan poseł Artur Soboń, były poseł, dziś członek zarządu Narodowego Banku Polskiego. Odpowiadał na wszystkie pytania. Odpowiadał oczywiście tak, jak uznawał za stosowne. Nie uchylał się od zeznań. Wygłosił słowo wstępne, w swobodnej wypowiedzi wyjaśnił, jaka była jego rola w tym wszystkim. Tymczasem po trzygodzinnym przesłuchaniu, blisko trzygodzinnym, większość sejmowa postanowiła sformułować absurdalny wniosek o ukaranie pana Artura Sobonia, wniosek do Sądu Okręgowego. Wniosek, który poparty został formalnie przepisem prawa z Kodeksu Postępowania Karnego, ale przepisem prawa, który stanowi, że można ukarać świadka za odmowę składania zeznań. No a co robił Artur Soboń przez trzy godziny, jak nie składał zeznania? To, że się nie, nie, nie podobały one większości sejmowej, no cóż, no nie zawsze jest tak, szanowny panie przewodniczący Joński, szanowni państwo z większości sejmowej, że wszyscy będą odpowiadać tak, jak się wam podoba. Wszyscy mają odpowiadać tak, jak to jest zgodne z prawdą. I tak to wygląda, szanowni państwo. Przed nami kolejny tydzień, znów z posiedzeniem Sejmu, znów pewnie z wielkimi wydarzeniami, znów z komisją śledczą i na koniec tego tygodnia, który przed nami, znów zapraszam na kolejny odcinek Polska to nie wstyd.